Cześć, z tej strony Szymon Słomka, jestem właścicielem firmy Elements Gelato i lodziarni Gałka, która znajduje się na rynku w Świdnicy na Dolnym Śląsku. Mam dla Was dzisiaj jeden ciekawy temat do opowiedzenia. Planowanie produkcji lodów i przechowywanie receptur potrafi być chaotyczne. Pierwszy problem to posiadanie receptur w wielu różnych miejscach. Gdzieś mam ten przepis, w jakimś Excelu. Ktoś kiedyś przesyłał w mailu. Modyfikacje receptur walają się na kartkach. Załóżmy, że wszystkie receptury już mamy pod ręką. Następnie trzeba wiedzieć mniej więcej, ile tych lodów zrobić. Tego nikt do końca nie przewidzi, ale jakoś tam strzelasz, że podobnie co tydzień temu lub trochę mniej, lub trochę mniej, lub trochę więcej. Zakładasz ilości kuwet, wiesz już, jakie smaki. Następnie te zaplanowane ilości trzeba przeliczyć, przemnożyć, zwykle ręcznie, w Excelu lub na żywca w pracowni podczas produkcji. A ile mleka, śmietany, pasty, ciasteczek, żółtka potrzebujesz zamówić na ten tydzień? Te pytania wszystkie nasuwają się zwykle w niedzielę wieczorem czy w poniedziałek rano. Decyzję trzeba podjąć szybko. A w trakcie produkcji wychodzi jeszcze, że malin rozmroziłeś nie 8000 gram, a 8154 i trzeba to szybko znowu przeliczyć. Kolejność pras też wypadałoby zaplanować. Wszystko to generuje wszechobecny chaos i masę stresujących sytuacji. Wybija cię to z rytmu i tracisz swój cenny czas, tracimy swój cenny czas jako przedsiębiorcy na rzeczy, na jakich nie powinniśmy się skupiać. Z perspektywy czasu widzę, że dobre zaplanowanie produkcji oszczędza mnóstwo energii i stresu. Łatwiej można pracownikom oddelegować zadania. Znika niepotrzebny chaos. Nagle okazuje się, że znajdujesz czas na takie rzeczy jak marketing czy inne usprawnienia, które zawsze odkładałeś na potem, bo przecież trzeba było gasić pożary lub naprawiać fakapy. Zwał jak zwał. Na pewno doskonale znasz to uczucie. Nasz koncept, propozycja rozwiązania tego problemu to bardzo prosta i intuicyjna aplikacja do dodawania nowych surowców, dodawania nowych receptur, tworzenia planów produkcyjnych, który przelicza ilości potrzebnych surowców w zależności od liczby kuwet, jakie chcesz wyprodukować, lub ilości odważanego składnika. Następnie aplikacja liczy zapotrzebowanie na dany plan, a osoba na produkcji, nieważne czy to właściciel czy pracownik, robiąc kilka przepisów na raz, będzie mogła odhaczać, co już zrobiła. Tak, aby stawało się to po prostu proste i przyjemne. Kiedy premiera? Targi Expo Sweet, Warszawa, 25-28 luty, od niedzieli do środy. Widzimy się na miejscu, na naszym stoisku Elements Gelato. Obiecujemy pokazać same konkrety. Do zobaczenia.